Przyjemność poprowadzić dla Państwa tę konferencję. A okazję mamy szczególną, dlatego że właśnie ruszają największe regaty w Polsce, Volvo Gdynia Sailing Days, i są to jednocześnie drugie co do wielkości regaty w rejonie całego Morza Bałtyckiego. Tylko Kieler Woche jest większe, ale przynajmniej siedemdziesiąt lat starsze. Dzisiaj nie będę z Państwem sam. Przedstawię na samym, samym początku naszych szlachetnych gości. Zacznę od pana Rafała Kleinerta z Gdyńskiego Centrum Sportu. Proszę o oklaski, nas to trochę ośmieli. Dziękuję bardzo. Każdy z nas ma pewien komponent próżności, zapewniam. I jest też prezes Polskiego Związku Żeglarskiego Tomasz Hamera. Tomku, proszę to publicznie. Wybornie, od razu lepiej. Zanim opowiem o tym wszystkim, zanim powiem o całym moście, który łączy Volvo jako firmę motoryzacyjną z żaglami, powiedzmy, w ogóle zobaczmy cały taki filmik, który na początku wprowadzi nas w ten klimat. Mamy już elektronicznego suflera gotowego, no zatem oddajmy się tym emocjom w formie wideo.